Czy czujesz, że potrzebujesz oddechu świeżego powietrza? Czy chcesz uciec od zgiełku i rutyny codzienności? Oto rozwiązanie dla Ciebie. Zapraszamy Cię na niezwykłą podróż na planetę Steamland. Raj dla miłośników natury i odkrywców przyrody. Bo wyobraź sobie zielone doliny pełne soczystych kwiatów, tętniące życiem lasy i wodospady kaskadowe. Na Steamland przyroda nie zna granic, a jej mieszkańcy od kolorowych zwierzątek po majestatyczne bestie zapraszają cię do swojego magicznego świata. Tutaj zbudujesz swój wyjątkowy dom, który stanie się twoim azylem w kosmicznym raju. Wzbudź swoją wyobraźnię, projektuj swój własny dom na tej cudownej planecie. Od bardzo prostej, prowizorycznej chatki do bardzo potężnej osady. A każdy wschód będzie budził cię z widokiem na malownicze krajobrazy, które zapierają dech w piersiach. Będziesz zasypiał natomiast pod rozgwieżdżonym niebem pełen widowiskowych planet. Natomiast jeżeli macie w sobie duszę odkrywcy, to idealnie. Czy kiedykolwiek marzyliście o odkryciu nowych gatunków roślin, zwierząt? Na Steamland czeka na was niezbadany świat pełen fantastycznych istot i egzotycznych roślin. Bądźcie pierwszymi, które je odkryją. Nie czekaj dłużej, zarezerwuj swoje miejsce na Steamland już dziś. Zanurz się w niezwykłym świecie przygód, piękna i tajemnic. Steamland, gdzie twoje marzenia stają się rzeczywistością.
Uwaga na niebezpieczeństwa. Choć Steamland zachwyca swoją urodą, pamiętaj, że ta planeta kryje w sobie także niebezpieczeństwa. Od trujących chwastów do toksycznych plam. Bądź gotowy na każdą przygodę. W razie trudności skonsultuj temat z lekarzem lub farmaceutą.